Shalom Aleichem! Dzisiaj witam Was z kuchni. Nie byle jakiej kuchni, bo to moja kuchnia, moje ulubione miejsce w domu. Nie dlatego, że lubię dużo jeść, tylko dlatego, że lubię gotować. Um, dzisiaj jest to miejsce nawet bardziej specjalne, bo już niedługo, bo jutro wieczorem, przepraszam, w sobotę wieczorem zacznie się święto Pesach, czyli za dwa dni w zasadzie. Dzisiaj już kuchnia jest prawie gotowa. No i wiecznie zadajecie mi dużo pytań, przychodzi ogromna ilość pytań od was. Pytacie w komentarzach, w e-mailach. Dostaję od was ogromną ilość pytań. Tak naprawdę to nie. To tylko taki wewnętrzny żart, żeby moja żona się zaśmiała i żeby znalazła chwilę radości w tym całym szaleństwie, które się dzieje w domu. Um, tak naprawdę dostaję pytania od was, ale nie jest ich zaraz nie wiadomo ile. Natomiast jedno pytanie powtarza się bez przerwy. Dlaczego Żydzi obwijają wszystko folią aluminiową? To jest pytanie. Odpowiedź na nie jest dość prosta. Tylko że musimy zacząć od początku. Zaczyna się święto Pesach. W czasie tego święta nie możemy jeść chomec, czyli zakwasu, czyli wszystkiego, co jest zrobione z mąki i z wody. Tak naprawdę mocno uogólniając, tak? Um, nie możemy jeść chomec, nie możemy też posiadać chomec, nie możemy także nawet dotykać chomec. Nie możemy mieć żadnego kontaktu z chomec, z zakwasem. Na święto Pesach sprząta się wszystko. Od strychu po piwnicę sprząta się wszystko dokładnie, zamiata się każdy kąt, myje się każde, każdy kawałek podłogi, ściany. Przede wszystkim sprząta się kuchnię aż do przesady. Dlatego właśnie, żeby usunąć cały ten chomec z kuchni, który jedliśmy przez cały rok. Przecież wszyscy jemy chleb, wszyscy używamy mąkę. Um, I te rzeczy nawet w najdrobniejszej ilości gdzieś tam w tej kuchni się znajdują. Mało tego, wiele razy, no wiele razy, zawsze, jeśli w czymś gotujemy, to Te naczynie, w którym gotowaliśmy, coś staje się automatycznie niekoszerne na święto Pesach. Czyli był, miało to kontakt z chomecem, miało to kontakt z zakwasem, mniej lub bardziej. Znaczy to, że to urządzenie kuchenne, widelec, nóż, garnek, patelnia, czy cokolwiek innego, co używaliśmy w ciągu roku, jeśli miało kontakt z czymś, co jest zakwasem, to już nie jest koszerne na Pesach i nie może być użyte w czasie święta Pesach. Dlatego święto Pesach wymaga od nas dosłownie przewrócenia wszystkiego do góry nogami i używania wszystkiego, co nigdy nie miało kontaktu z zakwasem. Nigdy nie miało kontaktu z chomec, którego nie możemy mieć, którego nie możemy jeść, którego, z którym nie możemy mieć żadnego kontaktu przez trwanie całe, całe, przez okres trwania święta Pesach. Jak widzicie, moja kuchnia, mój syn powiedział, że zamienia się w spaceship, w, w, um, statek kosmiczny. Um, no i jak widzicie, jest dużo folii aluminiowej. I zawsze o to pytacie, dlaczego ta folia aluminiowa? Więc skoro już wiecie, że nie możemy mieć kontaktu z chomec i trzeba kuchnię wysprzątać tak, jak się tylko da. Mówię wam, sprząta się aż do przesady. Jest to szaleństwo nieopisane, w jaki sposób sprząta się kuchnię. Wrzątkiem czyści się blaty, żeby je wykoszerować na Pesach. Ogniem czyści się, czyści się, wypala się um, zlew. Um, wiele metalowych elementów ogniem robimy, żeby, żeby były koszerne na Pesach. Wszystko po to, żeby pozbyć się tego chomec. Nawet takiej śladowej, śladowej ilości, której nie widać. Jak widzicie, w kuchni jest dużo folii aluminiowej. W różnych strategicznych miejscach, zauważcie, bo tej folii aluminiowej nie używa się na wszystko, tak? Tutaj mam na przykład półkę, której nie widzicie, na której stoją książki kucharskie mojej żony. I ta półka nie jest zasłonięta folią aluminiową. Dlaczego? Bo tutaj nie ma szans, że ta część kuchni wejdzie w kontakt z jedzeniem. My nie możemy jeść chomec, a tutaj, jak widzicie, jest cała kuchnia, cała część kuchni, która jest związana z takim aktywnym przygotowywaniem jedzenia. Dlatego właśnie musimy zakryć wszystko, co się da folią, co może mieć potencjalny choćby kontakt z jedzeniem, które będziemy jedli w, w czasie święta Pesach. Wszystkie szafki, wszystkie ściany, blaty kuchenne, wszystko jest wyszorowane, jest wyszorowane. Jest czyściutkie, ale W judaizmie nie ma miejsca na pomyłkę. Nie możemy ryzykować. Dlatego zakrywamy pewne części, że a, bo może gdzieś tam ten kawałek chomec jest. A, bo może nie umyliśmy dokładnie. Dlatego te zakryte miejsca folią powodują odseparowanie nas od chomec, odseparowanie nas od zakwasu, odseparowanie nas od elementów, które w ciągu roku potencjalnie mogły być dotknięte przez zakwas, na których mogło coś osiąść czy coś takiego. Więc jak widzicie, blaty kuchenne mają specjalne białe, um, nie wiem jak to nazwać, um, może jak powiem jak się to robi. Zakrywa się folią aluminiową wszystko, a na blaty kuchenne, żeby było wygodnie, kładzie się takie a, tymczasowe blaty kuchenne. One są zrobione, hmm, nie wiem jak to nazwać, to jest taki biały, biały, nie plastik, taki trochę jak plastikowy, a karton bym to nazwał, jeśli można tak określić. I to idzie na, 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 na countertops, na, na, na blaty kuchenne, właśnie żeby było prościej po prostu pracować, gotować i tak dalej. Folia aluminiowa zakrywa części, które mogą mieć potencjalny kontakt z jedzeniem, które przygotowujemy. Także ściany w razie nam coś chlapnie, półki w razie, wiecie, nie wiem, osiądzie na nich para i kapnie coś do, do, do garnka. No ale przede wszystkim folia aluminiowa separuje nas nawet od dotknięcia szafki, czy ściany, czy blatu kuchennego, bo te elementy nie są koszerne na Pesach. One miały kontakt z chomecem kiedyś w ciągu roku. I nawet jeśli umyjemy je super dobrze, to i tak te elementy gdzieś tam mają malutkie ilości chomecu, nie wiem, kawałek chleba, mm, kawałek bułki, trochę mąki. No więc zakrywamy wszystko folią aluminiową, żeby odseparować się na czas święta Pesach od zakwasu, od elementów, które wcześniej dotykały zakwas. Um, nie wiem, czy udaje mi się to wytłumaczyć w taki rozsądny sposób, a w taki, w taki logiczny i zrozumiały dla Was, ale to zakrywanie folią naprawdę nie jest niczym, mm, niczym skomplikowanym. Chodzi po prostu o to, że musimy zakryć elementy, które wcześniej miały kontakt z chomecem. Najbardziej, um, jak widzicie, te do trzymania w lodówce, um, piec, a do trzymania, do otwierania pieca, ta rączka. Te rzeczy są najbardziej takie, takimi rzeczami, które dotykamy, tak, w ciągu roku. Um, oczywiście wszystkie urządzenia kuchenne, które są w szafkach w mojej kuchni, są niekoszerne na Pesach, dlatego te szafki są zaklejone folią, żeby ich nawet przypadkiem nie otwierać i czegoś nie użyć. Są oznaczone, żeby dzieci wiedziały, że tam nie otwieramy tego, nie dotykamy. To są rzeczy, których nie można używać na Pesach. Um, Więc na gotowanie na Pesach i na całe święto mamy w zasadzie jakby nową kuchnię. A powiem wam więcej, są ludzie, którzy mają naprawdę kuchnie oddzielne tylko na czas Pesach. Czyli mają kuchnię, która jest na cały rok, plus jedna kuchnia, która jest tylko na jeden tydzień używana w roku. Jest to kuchnia pejsachowa i znam ludzi, którzy takie kuchnie mają. Wierzę, że ja też kiedyś będę miał, bo to super wygoda, żeby mieć taką kuchnię, którą można używać tylko przez tydzień i nie musieć się martwić ze sprzątaniem, z, z, z wymianą urządzeń kuchennych i tak dalej. Um, ja nowej kuchni nie mam, ja nie mam oddzielnej kuchni, więc muszę przygotować swoją kuchnię, którą używam przez cały rok i właśnie, żeby ją przygotować, muszę ją wysprzątać, a tak naprawdę moja żona się zajmuje sprzątaniem, bo ja zajmuję się później gotowaniem, um, więc moja żona wysprzątała kuchnię super, ja zakryłem folią wszystkie elementy, które muszą być zakryte, położyłem nowe a, blaty kuchenne, takie tymczasowe. No i kuchnia jest przygotowana już prawie na święto Pesach. Jeszcze um, zostało kilka elementów do zakrycia, ale już jest, a, jest późna noc, więc um, już dzisiaj sobie odpuszczę. Jeszcze wracając do urządzeń kuchennych i tej oddzielnej kuchni, ja mam wszystkie garnki, wszystko mam... A, poczekajcie. Wszystko jest oddzielne. Te garnki nigdy nie były używane w ciągu roku. One leżą cały rok na strychu. Znaczy nie, nie tylko te, nie? Bo tutaj jest, wiecie, to jest wszystko. Jest to, to akurat jest nowe. Zaraz jedziemy do mykwy. A, zaraz, a rano jedziemy do mykwy i tam trzeba to włożyć do mykwy. Przy okazji sam wejdę do mykwy, a nowy nóż, tarki wszelkiego rodzaju. Um, no i, no i przede wszystkim produkty. Produkty, które jemy w czasie święta Pesach, są specjalnie koszer dla Pesach, są produkty specjalnie robione bez kontaktu z chomecem, bez kontaktu z zakwasem. Um, więc produkty oddzielne na Pesach, a urządzenia kuchenne są oddzielne na Pesach. No i kuchnie. Jeśli ktoś nie ma oddzielnej kuchni na Pesach, to musi swoją codzienną kuchnię, że tak nazwę, przygotować na to święto, dlatego się ją sprząta i zakrywa się folią aluminiową to, z czym potencjalnie możemy mieć kontakt, a co potencjalnie ma na, na sobie jakieś um, śladowe ilości chomec.
No i tyle z tej folii aluminowej. To takie szybkie wideo, bo naprawdę pytanie o to, czemu Żydzi zawijają wszystko folią aluminiową, pojawia się bez przerwy. Drugie pytanie, jakie pojawia się w tym temacie, to jest, a co używaliście, jak nie było folii aluminowej? No więc wtedy wszystko zakrywaliśmy papirusem oczywiście. No i jest to oczywiście żart. Um, jak nie było folii aluminowej, ludzie zakrywali papierem, a jeśli nie było papieru, znaczy papier był, ale nie używali, nie, nie chcieli używać papieru, żeby zakrywać, to po prostu nie zakrywali, po prostu mocniej czyścili. Folia aluminowa dzisiaj jest um, takim, takim dodatkiem tylko, tak? To wszystko jest umyte, naprawdę super wyszorowane, a bo sprzątanie na święto Pesach zaczyna się trzydzieści dni przed świętem Pesach, więc wszystko jest super, super wysprzątane, ale żeby być super, jeszcze bardziej super pewnym, to zakrywamy folią aluminiową. Kiedyś jak nie było folii aluminowej, to używano papieru. Jeśli nie używali papieru ludzie w domu, bo go nie mieli tyle, ile trzeba, to wtedy niczym nie zakrywali. Po prostu jeszcze bardziej sprzątali i byli bardziej dokładni um, niż my dzisiaj jesteśmy. No i chyba tyle, jeśli chodzi o folię aluminiową. Jeśli macie jakieś inne pytania związane ze świętem Pesach, to, to piszcie. Ma, możecie pisać na e-mail. Oczywiście w grupie możecie zapytać o pytania, jeśli jesteście członkami grupy Tajemniczego Świata Żydów. To nie tylko ja wam odpowiem na pytanie, bo mamy tam fenomenalnych, fantastycznych ludzi, kobiety, mężczyzn i każdy wam odpowie um, na pytania związane z judaizmem, więc nareszcie nie jestem jedynym Żydem, który się, który się mądrzy na temat judaizmu. W grupie mamy już co najmniej kilku Żydów i Żydówek, które mądrzą się na temat judaizmu i jest to bardzo fajne mądrzenie się, bardzo inteligentne. Um, I grupa żyje sobie w fajnej atmosferze, spotykając się od czasu do czasu na Zoomie. Na te wideo to wszystko. Mam nadzieję, że rozumiecie już, po co używamy folię aluminiową. Mm. Teraz jeszcze, jeszcze dodam wam jedną rzecz. Czasami możecie zobaczyć zdjęcia takie szalone, że tam krzesła owinięte folią aluminiową, a nie wiem, stoły, lustra i tak dalej, tak? Więc to są zdjęcia oczywiście przesadzone. To tak nie wygląda. Jak wygląda zawijanie w folię aluminiową kuchni? Wygląda tak. A żeby wam pokazać jeszcze, wiecie co? Pokażę wam jeszcze na koniec trochę z bliska, jak to wygląda, żebyście trochę bardziej wiedzieli. Tylko zaznaczam, kuchnia jeszcze nie jest skończona. Więc jak mi ktoś będzie tutaj cwaniakował, że tego nie zawinąłem, czy tego, jak to zrobić, czy to, to zaznaczam, że kuchnia jeszcze nie jest skończona. To jest jeszcze w czasie trwania um, uzdatniania kuchni na święto Pesach. Um, także jeśli ktoś widzi coś tam, co powinno być zrobione, a nie jest, Nie martwcie się, będzie zrobione. Dobra, to pokażę wam trochę z bliska, jak to wygląda. Tak jak mówiłem, rzeczy, które mają najczęstszy kontakt z naszymi dłońmi, bo nie możemy mieć kontaktu z chomec, więc, pot-, więc potencjalnie na tych rączkach od lodówki osiadł jakiś chomec. Dlatego są zawinięte folią. Szafka potencjalnie, żeby jej nie dotknąć w czasie święta Pesach, bo może być tam chomec, jest zawinięta w folię. Ściany, tymczasowe blaty kuchenne. O, i tymczasowe, um, tymczasowe zlewy. Zlew jest z plastiku. One są, po prostu się je wymienia. Jeszcze um, kran nie jest zrobiony. Kran będzie miał specjalną nakładkę. Kubek do mycia rąk. Zabezpieczona ściana. Blat kuchenny. Tutaj się mięso rozmraża. Kurczak i krowa, wołowina. To już jest mięso, które będzie na szabes i na Pesach. A więc widzicie, tutaj jest... Tak to wygląda. No i kuchenka. Jakieś tam łyżki do, do gotowania i tak dalej. Wszystko na Pesach. Produkty na święto Pesach. Tutaj na górze patelnie, które nie są używane cały rok, tylko są a na święto Pesach. I wszystkie produkty, które z których będę gotował w tym roku. O, tutaj widzicie garnki. Pokażę wam trochę, jak mocno um, rozwalona jest kuchnia w czasie tych świąt. To co? To tyle z kuchni na Pesach. Mam nadzieję, że trochę zaspokoiłem waszą ciekawość, no. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, co myślicie, czy i czy rozumiecie już, na czym polega to zawijanie w folię aluminiową. No i to tyle z kuchni koszernej na Pesach. Mam nadzieję, że udało mi się odpowiedzieć na wasze pytanie. Mam nadzieję, że już teraz rozumiecie. Bezras Hashem do następnego razu i życzę wszystkim obchodzącym święto Pesach, żeby było super udane, żeby to było super koszerne święto i pamiętajcie, że Pesach to święto wolności, bo nikt nie ma prawa nam mówić, Hashem dał nam prawo, żeby być wolnym i nikt nie ma prawa nam mówić, co mamy robić, jak mamy żyć, Dlatego bądźcie wolni, korzystajcie ze swojej wolności w mądry sposób i nie pozwólcie sobie mówić, jak macie żyć. Dziękuję wszystkim za uwagę. Do zobaczenia w następnym odcinku, albo może mini odcinku, no albo do usłyszenia w podcaście. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję wszystkim. Lachaim.